Rachmistrz nexo, rewizor nexo. Nowości w wersji dwudziestej szóstej. W wersji dwudziestej szóstej w programach księgowych nexo zrealizowano wiele nowych funkcji. W dekretacji automatycznej umożliwiono określenie kolejności dekretacji dokumentów z jednego dnia. Dzięki temu dokumenty zostaną zadekretowane w takiej kolejności, w jakiej zostały wcześniej przygotowane, na przykład z wykorzystaniem filtrowania lub sortowania w module źródłowym. W dekretacji dokumentów w obrazach księgowych umożliwiono wyłączenie pól rzadko używanych. Dzięki temu najważniejsze informacje są od razu widoczne, a te mniej istotne ukryte. W opcji Pokaż symulację zapisu wykonano zmianę, której efektem działania jest prezentowanie zapisu nawet wtedy, kiedy występuje błąd. Dzięki temu szybko można sprawdzić, co jest problematyczne w symulowanym zapisie. W książce przychodów i rozchodów, w ewidencji przychodów oraz w uproszczonej ewidencji przychodów i kosztów umożliwiono posortowanie kolejności zapisów w obrębie dnia według numeru dokumentu lub według kolejności wprowadzania. Dzięki nowym opcjom można uzyskać wymaganą kolejność dokumentów. W schematach dekretacji umożliwiono podanie współczynnika kwoty zapisu księgowego w postaci ułamka zwykłego, czyli z podaniem licznika i mianownika. Taka sama operacja jest dostępna także w rewizorze przy kwocie zapisu na konto oraz w automatycznej pieczęci księgowej. Dla każdej transakcji V A T dostępne jest pole umożliwiające wyznaczenie miesiąca naliczania V A T według własnych potrzeb. Dostępne są różne daty w zależności od edytowanej transakcji V A T. Nowa wersja programów księgowych to także zmiany w kreatorze importu plików E P P. Od teraz możliwe jest filtrowanie danych zawartych w pliku oraz import jedynie wskazanych ręcznie dokumentów. W celu ułatwienia pracy ze środkami trwałymi i wartościami niematerialnymi i prawnymi dodano w programach raport, który prezentuje zwiększenia i zmniejszenia wartości początkowych oraz umorzeń.
W schemacie dekretacji do V A T dla zapisu złożonego umożliwiono wykorzystanie pola z wartością pozostałą z danej wartości. Dzięki temu możliwe jest bardzo dokładne wyznaczenie kwoty, na przykład przy księgowaniu faktur kosztowych za paliwo. Program dokładnie wyznaczy wartość netto co do grosza, nawet gdy w wyniku standardowego zaokrąglenia następowałoby przekłamanie księgowanej kwoty. W nowej wersji rewizora nexo umożliwiono powielanie już istniejących elektronicznych sprawozdań. Dzięki temu możliwe jest szybkie przygotowanie sprawozdania z niewielkimi zmianami w odniesieniu do sprawozdania źródłowego. Można w ten sposób korygować sprawozdania. W pieczęciach księgowych umożliwiono określenie współczynnika kwoty w formie ułamka zwykłego. Możliwe jest na przykład wprowadzenie kwoty odpowiadającej proporcjom miesięcy jedna trzecia lub jedna dwunasta. InsERT nexo. Najlepsze programy dla firm.